Cześć, witajcie.
Cześć.
Witajcie w naszym turbofajnym studio. <laughs> Mamy tutaj dzisiaj gościa naszego specjalnego. Jest to Karolina Kubis, która jest, uwaga,
Prezesem Fundacji Motopomocni.
super. Dzisiaj jesteśmy jako Motopomocni w miejscowości Kędzierzyn-Koźle, gdzie trwa drugie szkolenie w tym roku edycji bieżącej z zakresu bezpieczny i motopomocny motocyklista.
W tym roku tak. Zgadza się.
Czym w tym roku Motopomocni chcą nas uraczyć?
No tak naprawdę jak co roku to głównie chcemy skupić się na pierwszej pomocy. Szkolimy naszych uczestników z pierwszej pomocy zarówno części teoretycznej, ale naszą podstawą szkoleniową jest część praktyczna, czyli każdy kursant ma szansę wziąć do ręki fantoma, no może do ręki jak do ręki, ale dotknąć fantoma, uciskać fantoma, użyć AED, użyć folii NRC, czyli w praktyce przekonać się, jak to jest w momencie, kiedy trzeba udzielić pierwszej pomocy w zdarzeniu drogowym albo w jakiejkolwiek innej sytuacji.
Super. Wiemy, że motocykliści to jest wyjątkowo zaangażowana grupa w tych szkoleniach, ponieważ wszyscy jako motocykliści, również tutaj zgromadzeni, jesteśmy narażeni na różnego rodzaju zdarzenia, a w związku z tym urazy i ta praktyczna forma tych szkoleń z zakresu pierwszej pomocy na pewno ma dużą moc i wartość, którą przekazuje cały zespół Fundacji Motopomocni, ale wiemy, że to nie tylko pierwsza pomoc w dzisiejszych szkoleniach, bo mówimy również o...
Zgadza się. Mówimy również o technice jazdy. Technice jazdy, czyli hamowanie, czyli praca ciałem na motocyklu, czyli zachowanie w ruchu miejskim. To już w części teoretycznej. No mamy tam styczeń, więc w części praktycznej byłoby trochę trudno.
A wiemy już, że ta część praktyczna przez całą szkołę Motopomocni jest już zaplanowana na 2022.
Też się zgadzam.
W związku z powyższym ja osobiście, jako administrator kalendarza treningimotocyklowe.pl dołożę wszelkich starań, aby również te wydarzenia tam się znalazły na 2022 rok, jak również wszystkie te szkolenia z zakresu udzielania pierwszej pomocy, na których zapraszamy już teraz. Ale wiemy, że technika jazdy jako szkoła realizuje pewne projekty związane z bezpieczeństwem takim czynnym, umiejętnościami itd., itd. Natomiast czym jeszcze fundacja i program szkolenia bezpiecznej motopomocy motocyklista może nas zaskoczyć w tym roku?
W tym roku, uchylając rąbka tajemnicy, skupimy się również na bezpieczeństwie pieszych. Każdy z nas tak naprawdę nie wychodzi po schodach z domu i nie wsiada momentalnie na motocykl. Zdarza nam się również na dwóch nogach chodzić, nie tylko na dwóch kółkach jeździć. Dlatego też ważne jest, żeby skupić się na najnowszych przepisach. No, to jest czerwiec 2021, to już nie takie nowe pytanie, czy wszyscy mają o nich świadomość. I Zastanowić się, jak jako piesi możemy poprawić swoje bezpieczeństwo, ale też bezpieczeństwo innych uczestników ruchu.
No pewnie skupiliśmy się wszyscy troszeczkę na pandemii, więc niektóre tematy mogły nam zdecydowanie uciec. Mamy nowy taryfikator wykroczeń w ruchu drogowym, więc tutaj <laughs> okej.
Oj, warto zwolnić.
Wiemy też, albo warto szkolić się na obiektach zamkniętych, to też, prawda? Albo jeździć i używać motocykla do zabawy właśnie w tego typu miejscach. Ale piesi to też jest taki dosyć ważny temat, prawda? Zarówno dla motopomocnych, jak i dla każdego, bo wszyscy jesteśmy uczestnikami ruchu drogowego, nawet właśnie w takiej formie, kiedy sobie spacerujemy na własnych nóżkach, prawda? Karolina, bo 4 HELP VR jest waszym takim partnerem tegorocznych znowu szkoleń, kiedy to wirtualna rzeczywistość wspiera proces edukacji. Czy możesz powiedzieć dwa słowa dosłownie, jak uczestnicy tych szkoleń reagują na tego typu technologię?
Pewnie. Tak jak wspomniałeś, to jest kolejny rok. Już od 2019 roku współpracujemy z firmą 4 HELP VR, czyli między innymi z Grzegorzem. I nasi uczestnicy za każdym razem wychodząc z takiego pomieszczenia bądź miejsca, gdzie ten 4 HELP VR z nami jest, mówią, że super fajna sprawa, bo oni się zdążyli zestresować nawet w sytuacji wirtualnej rzeczywistości i poczuć, dlaczego te ćwiczenia, dlaczego to uciskanie fantoma na ćwiczeniach w sytuacji bezpiecznej jest tak ważne, bo nawet w wirtualnej sytuacji już wiedzieli, że może być trudno, że może być stresująco i że warto to sprawdzić, zanim się stanie to, czego wszyscy chcemy uniknąć maksymalnie.
I mamy tutaj właśnie takie narzędzie w postaci gogli VR, gdzie jesteśmy w stanie wcielić się w rolę ratownika, nauczyć się algorytmu postępowania, zostać superbohaterem, również motopomocnym superbohaterem. Chciałbym, żebyśmy też wspomnieli o tym, że mamy dla każdego z uczestników coś wyjątkowego.
Mówiliśmy o tym, że nie tylko rozmawiamy o pierwszej pomocy, ale mówimy także o technice jazdy motocyklem. Z racji tego, że nasze szkolenia prowadzimy w sezonie zimowym, to jest to technika jazdy motocyklem w wersji teoretycznej. Na praktyczną zapraszamy do Motopomocnej Szkoły Jazdy. Natomiast Motopomocna Szkoła Jazdy ufundowała dla 18 osób, czyli dla uczestników wszystkich 18 szkoleń, voucher na 480 zł na jazdę precyzyjną, poziom pierwszy.
Prawda, że precyzyjnie?
Właśnie u nas bardzo precyzyjne, nie mogę się skupić i dokończyć zdania.
Karolina się nie mogła skupić, ale pamiętajcie, że voucher jest do wygrania dla każdego z uczestników, znaczy może nie dla każdego, ale dla wylosowanych uczestników.
Dla jednego uczestnika każdego ze szkoleń. O.
Dla jednego, czyli 18 osób, bo tyle będzie miast.
Tak, dokładnie. 18 miast kończymy 3 kwietnia, czyli w pierwszy weekend w Warszawie.
Czy pamiętasz może miasta, które będą w przyszły weekend?
Oczywiście. Rzeszów, Kraków,
Sprawdzimy dalej. Następny weekend?
Legnica, Zielona Góra,
Wow. I ostatni weekend stycznia.
Legnica Zielona Góra.
Legnica Zielona Góra. Okej, to też jest wydarzenie związane z finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będziemy się też na pewno z Wielką Orkiestrą świetnie bawić. Także słuchajcie, aby uzyskać taki voucher na szkolenie z jazdy precyzyjnej poziom 1, należy tak naprawdę zarejestrować się i przyjść do nas na szkolenie i wziąć udział w losowaniu, tak naprawdę przyjść tutaj po wiedzę, która jest, no myślę, że tak, jest to chyba najważniejsza rzecz.
Mega dużo warta.
Szkolenie rekomendowane przez Motopomocni, wiemy, kto prowadzi, mamy pełne zaufanie, znamy, także chciałbym być takim szczęśliwcem, żeby wziąć udział w takim szkoleniu, no.
Wygrać takie szkolenie.
A ty?
Nie, nie, ty to już generalnie tylko szkolisz, tak? Nie możesz przyjść jako uczestnik.
Aha. Okej, dobra.
Pamiętajcie też, że jesteśmy fundacją, jesteśmy organizacją pozarządową, która nie posiada własnych środków poza tymi, które pozyskamy na różny sposób. Wspierają nas nasi uczestnicy dzięki darowiznom, ale wspierają też nas różne inne organizacje, takie jak w tym roku Stowarzyszenie Partnerstwo dla Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, w którym udało nam się uzyskać dofinansowanie na nasz cykl szkoleniowy. Poza tym współpracujemy z wieloma firmami, z wieloma lokalnymi firmami, które zależnie od tego, gdzie jedziemy, sponsorują jakieś części naszych szkoleń.
Także słuchajcie, no przybywajcie licznie. W opisie tego filmu znajdziecie link do rejestracji już na najbliższe miasta, bo teraz tak naprawdę kończymy drugie szkolenie, ale wszystko jest przed nami. Także co weekend odwiedzamy dowolne, zaplanowane miasto na mapie naszego kraju. Także co, do zobaczenia!
Do zobaczenia!